Tworzy od sześćdziesięciu lat. Przez wiele lat uczestniczył w bolesławieckich międzynarodowych plenerach ceramiczno-rzeźbiarskich. Mowa o Władysławie Garniku, którego bolesławianie znają przede wszystkim jako artystę ceramika. To ważna, ale nie jedyna płaszczyzna jego twórczości. By odkryć inne artystyczne oblicza Władysława Garnika, warto wybrać się na piątkowy wernisaż do Muzeum Ceramiki przy ulicy Kutuzowa, gdzie artysta pokaże między innymi swoje porcelanowe konstrukcje.
Są to prace jakby różne stylowo ze względu na rodzaj użytego materiału, ponieważ będzie można zobaczyć prace z porcelany, tak zwane ażury, konstrukcje przypominające architekturę, nawiązujące do architektury, ale również prace w kolorystyce ziemi z bolesławieckiej gliny, nawiązujące tematycznie do człowieka.
Wystawę uzupełnią rysunki wykonane tuszem oraz multimedialny przegląd malarstwa artysty.
Mamy też ponad dwanaście rysunków robionych tuszem, ale również siedem grafik tego artysty.
Wernisaż rozpocznie się w piątek siódmego lutego o godzinie siedemnastej w dziale Historii Miasta Bolesławieckiego Muzeum. Wystawę przygotowano w ramach czwartego Biennale Mistrzów Ceramiki imienia Bronisława Wolanina ze zbiorów prywatnych artysty oraz kolekcji Muzeum Porcelany w Wałbrzychu, Fundacji Unikat, Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, Międzynarodowego Centrum Ceramiki i Muzeum Ceramiki w Bolesławcu.